Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój przyjacielu, choć pokażę ci jak.
Witam serdecznie wszystkich w Polsce, w systemie miłości. Tutaj, ten system miłości jest tutaj i po części tutaj. Więc musimy używać serca przede wszystkim, woli naszej i umysłu. Te trzy rzeczy takie są najważniejsze w naszym postępie, w odnowie, w odrodzeniu, w nowym narodzeniu się siebie. Bo to, co Jezus powiedział, jeśli się powtórnie nie narodzicie z wody i z ducha, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. To trzeba rozumieć dwojako. Jako reinkarnację, powtórne narodzenie z wody, czyli z ciała i ducha, czyli duszy naszej, i jednocześnie odnawiać się, narodzić się na nowo, czyli otworzyć serce, otworzyć umysł i <clears throat> zapomnieć o starych rzeczach, nie pamiętać już tego najlepiej. Doświadczeń przykrych też nie chcemy pamiętać, ale one i tak tkwią jakoś tam. Lepiej sobie nie przypominać i nie emocjonować się tym, tylko iść do przodu. To, co ojciec mówił, jeśli upadniemy, musimy się szybko podnosić i idziemy do przodu, bo wszyscy upadają, ale nie wszyscy się podnoszą. <clears throat> Potem jest kłopot, bo upadnie i już w tym zostanie, w tym błocie. I deptają po nim i sam krzyczy do świata, do Boga, bo nie rozumie, o co chodzi. Nie rozumie świata, nie rozumie siebie, jest zrozpaczony. Takie czasami życie jest. Więc musimy to wszystko inaczej sobie poukładać, bo wiedza jest, przyszła z nieba wiedza Ojca Pio, <clears throat> więc musimy starać się Żeby się odradzać wewnętrznie, przede wszystkim wewnętrznie, bo to jest istota rzeczy. Odrodzenie reinkarnacyjne to już jest niepotrzebne tak naprawdę, bo wszystko możemy zakończyć za jednego życia, teraz, tutaj. Po co się reinkarnować i żyć ponownie? <clears throat> Dlatego ojciec mówi, że robić trzeba wszystko, żeby ostatni raz tutaj żyć. <laughs> To nie znaczy, że masz latać do kościoła i się spowiadać co w piątek. <laughs> To nie o to chodzi. To ci nic nie da. Twoim kościołem jest świątynia. Jezus o nim mówił, świątynia twoja, wewnętrzna. Czy nie wiecie, że jesteście świątynią, a spowiadać się masz własnej duszy, nasłuchiwać ją, bo ona jest wyposażona w mądrość i w sumienie. Trzeba ją po prostu słuchać. Tak jesteśmy już stworzeni przez Boga, że mamy sumienie i wiemy, czy robimy dobrze, czy robimy źle, czy byle jak, czy powinniśmy się lepiej postarać. <clears throat> To od nas zależy dużo. Czy my się oczyszczamy, czy się nie oczyszczamy, czy się brudzimy. Jak masz ręce pobrudzone, no to trzeba się wyposażyć w mydło i wymyć <laughs> te ręce. Czy to mydło w płynie, <clears throat> czy w takie twarde. To nie ma znaczenia już jakie mydło. Forma nie ma znaczenia. Ważne, że jest to mydło. I tym naszym czyszczeniem jest właśnie postawa, która uczy nas mądrości i wrażliwości na życie, na całość życia. Wrażliwości na wszystko, na wszystko. Rozmawiać, dialogować trzeba z wszystkim, nawet z przedmiotami, one też słuchają. <clears throat> Z kamieniami, z drzewami, z czymkolwiek, bo wszystko jest ożywione. Nawet planeta nasza jest ożywiona przecież. Też można z nią rozmawiać, jako mówią, że to jest Gaja, matka. No tak, tylko ojca nie ma. <clears throat> Ojciec pewnie krąży wokół <laughs> gdzieś tam. No, to żartuję oczywiście, bo ludzie wymyślają takie rzeczy, że po prostu można osiwieć. <clears throat> Miałem się ostrzyc, ale nie zdążyłem. Nie wiem, chyba się już nie ostrzygę przed świętami. Zobaczymy jeszcze. W każdym razie, krótko mówiąc, jak to mówi Jarosław Kaczyński na swoich spotkaniach z ludźmi, wspaniałych zresztą, krótko mówiąc, nasze wnętrze jest wyposażone we wszystko. Tylko musimy go oczyścić Pozbierać te wszystkie najlepsze rzeczy, jakie w nim są i umyć tą duszę troszkę. Umyć ją właśnie miłością, dobrocią, zrozumieniem. Trzeba zrozumieć wszystkich. Ojciec mówił, nawet Boga musisz znaleźć usprawiedliwienie i zrozumieć Boga. <clears throat> Dlaczego tak się dzieje, że jest zło, że mamy wolną wolę i robimy co chcemy? No właśnie. Zrozumieć Boga to znaczy zrozumieć wolną wolę. Jak zrozumiesz własną wolną wolę, że możesz robić co chcesz, jesteś wolnym, to wtedy zrozumiesz Boga. Inaczej nie zrozumiesz. A jeżeli się zniewalasz nieczystością, czyli krzywdą innych przede wszystkim, bo chodzi o to, żeby nie robić krzywdy myślą, mową i uczynkiem. Jeśli robisz takie krzywdy świadomie, no to jesteś w więzieniu niewoli. Może to być w więzieniu prawdziwym, bo przekroczyłeś prawo jakieś tam, albo w swoim własnym więzieniu, w więzieniu ciała. I cię rzuca na wszystkie strony, dużo emocji, dużo nieporozumień, <clears throat> jesteś wściekły na wszystko i wszystkich i wszystko ci przeszkadza, no bo jesteś nieczysty, <laughs> dlatego tak jest. Nie rozumiesz. Jak zrozumiesz, no to wtedy osiągniesz coś. Jezus do apostołów powiedział: dlatego, że do was mówię, już jesteście czyści. Bo jak się do kogoś mówi mądre słowa, mądrość jakąś, jeszcze się potwierdzi to jakimś uczuciem dobrym, wolą i mądrością i miłością, to wtedy stajesz w sytuacji takiej, że musisz myśleć, bo ktoś mówi, to musisz komunikować, nawet się nie odzywając, ale jak słyszysz, to już tam w twojej głowie <clears throat> myśli krążą i szukają potwierdzeń lub odpowiedzi. I szukasz z własnych zasobów mądrości, doświadczeń, czy to się zgadza z tym, co ktoś mówi. I Jezus mówił mądre rzeczy i mówił o miłości, i dlatego ich tak zmieniało. Jeśli słuchacie Wiesiorynek Ojca Pio, to co on tutaj w tych książkach <laughs> napisał, znaczy ja napisałem, ale część jest, ojciec kazał mi pisać, więc to jest jego wola. Więc <clears throat> czytając takie teksty duchowe, jakiekolwiek, niekoniecznie te książki, ale jak są jakieś dobre duchowe książki, które mówią o rzeczywistości złożonej, nie tylko o jakimś wyimaginowanym duszku, no to stajemy się czyści, mądrzejsi, bo mądrość powoduje czystość. A dochodzi do tego jeszcze potem miłość, a miłość zakrywa wszystkie grzechy i nie trzeba się reinkarnować ponownie, ponieważ Wszystko, co osiągniemy, jest zgodne z wolą boską. A jak jest zgodne z wolą boską, no to wszystko jest ok. I idziemy do nieba. Z tym nie ma problemu, żeby pójść do nieba, bo bramy są otwarte, ale sami się <clears throat> nie chcemy iść do tego nieba. To nasza wola, nie że Bóg zabrania. Bóg nas wręcz odwrotnie podał rękę i ciągnie nas poprzez aniołów stróżów, poprzez mądrych ludzi, poprzez swoją duszę, twoją duszę ciągnie cię. Daje ci natchnienia, żebyś zrozumiał i zrozumiała, czym jest życie, a życie jest sensem i celem samym w sobie, bo życie jest miłością i z miłości dzieją się ciekawe przygody i na ziemiach, <laughs> i w niebie. Wielka księga wielkich przygód, jak ojciec mi mówił, że będziesz miał tu na ziemi. No mam, ale w niebie też są przygody i też są wielkie księgi przygód. Tam nie ma nudy. <clears throat> Szczęście zawsze jest indywidualne. I szczęśliwy możesz być tylko ty sam. Nikt ci tego szczęścia nie zapewni. Tak skonstruowana jest dusza. I jedynie co możemy, to możemy się dzielić, nie współistnieć z nimi, z innymi i się dzielić tym szczęściem. Ale tak naprawdę szczęście jest twoim osobistym szczęściem, twoim osobistym szczęściem. Nie ma szczęścia bez ciebie. Ty odczuwasz szczęście, takie czy inne, czy ktoś ci daje to szczęście, czy sam dajesz szczęście, ale to wszystko jest tutaj. Dlatego ojciec Pio często mówił, ciesz się do środka, bo naprawdę szczęście jest w nas, tylko i wyłącznie w nas. Na zewnątrz nie odczujesz tego szczęścia. Odczujesz poprzez zmysły, reakcje, wyobraźnię, widząc różne rzeczy, różne formy, ale to odczuwasz ty tutaj. Dlatego <clears throat> niebo i inni to tylko uzupełnienie naszego szczęścia, jakie mamy w duszy. To jest najważniejsze. <clears throat> Przeczytam wam, a tu mamy dzisiaj siostrę Faustynę, to może się od razu do niej pomodlimy. Ona mówiła o iskrze z Polski, ze mną rozmawiała i też na ten temat żeśmy rozmawiali, więc wszystko będzie jak najlepiej, trzeba mieć nadzieję i wiarę. Bóg wie i wszystko robi, żeby było jak najlepiej, ale wolność właśnie, wola ludzka, wola człowieka tak niszczy różne rzeczy, różne okoliczności, różne sytuacje, które powinny być inne, a się zrobiło inaczej. Więc Bóg zawsze wyciąga rękę i próbuje poprzez innych aniołów, natchnienia tak zrobić, żeby było jak najlepiej dla każdego. No ale czasami się nie da, bo mówimy nie i koniec. Pycha.
Tak właśnie robią przywódcy państw, gdzie wywołują egoistyczne wojny, imperialne wojny. To jest tylko czysty egoizm i pycha wewnętrzna tych ludzi. Oni, dlatego kiedyś ojciec mi powiedział, że od jednego człowieka zależy byt całego państwa nawet. Że jeden człowiek potrafi zniszczyć całe państwo. No i tak właśnie Putin robi, inni robili w historii. <laughs> Niszczą, mają władzę. Gdyby nie mieli władzy, no to by byli pastuchami na przykład. A jak mają władzę, to już są władcami, <laughs> królami, czy tam kimś jeszcze, prezydentami. I zaczynają fiksować. Pycha ich rozpiera, bo właśnie nie myślą o duchowości. Niech idą prawdziwą drogą do Boga, tylko idą drogą materializmu jeszcze, wściekłego imperializmu, ideologii <clears throat> jakiejś tam, załóżmy, liberalnej czy marksistowskiej, to w sumie komunistycznej, to wszystko jedno i to samo. <clears throat> Wszystko, co na lewo, <laughs> tak mówiąc symbolicznie, jest złe, a wszystko, co na prawo, jest dobre. Dlatego Prawo i Sprawiedliwość jest świetne po prostu. Solidarna Polska też jest świetna. Najlepsze rządy, jakie do tej pory były. A ci, którzy mówią odwrotnie, to znaczy, że jeszcze są porysowani i mają jeszcze w głowie fiubździu. Nie wiedzą jeszcze tego wszystkiego, o co chodzi. <clears throat> No dobra. To czytamy Maćka wiersz jeszcze. <clears throat> Jego poezję, bo on tak pisze wiersze poetycznie, przemyślenia różne. Narodzenie. Rozmontowany. Zimno. Tylko kamienie mówią tak, jak człowieka ciało. Dusza potrącona przez auto, meteoryt, światła dyskotek, ciałko kobietki, zieleń pieniądza. Dusza w piekle wyczekiwała Mojżesza. Dusza w piekle, przemoc, niewola, cesarstwo z hierarchiami, stronami, sprawami, podatkami. Dusza w piekle swej niecierpliwości, aż przyszedł na świat duchmistrz, Bóg.
Poznosił to wszystko, co nie było na obraz i podobieństwo Boga, czyli młodzieńca bez tronu, bez prawa, bez nadrzędności i hierarchii. Przyszedł z sercem jako prawem, z miłością jako ojczyzną. Miłość jest ojczyzna. Ojca pytałem o patriotyzm, już kiedyś o tym mówiłem. O to ojciec powiedział, że trzeba być <clears throat> patriotyzm Jezusowy powinien być, więc kochać wszystkich jednakowo. I wszystkie państwa kochać jednakowo. Pomimo, że się niektóre wykorbiły. <laughs> Tak jak właśnie Rosja się wykorbiła. <clears throat> A nie tylko ona. Czytam dalej. Boga, czyli młodzieńca bez tronu, bez prawa, bez nadrzędności i hierarchii, przyszedł z sercem jako prawem, z miłością jako ojczyzną, rządzić to służyć, niekoniecznie z władzą odebraną od króla. Rządzić to kochać, dzielić, mnożyć, nie zakopywać. Miłość, choć nie jest tego świata, jest Bożą iskrą na tym świecie. Faustynka była taką iskrą. Na świecie, który jest niechcianym ogrodem Boga. Pełnia miłości, w tym jej radość bez ludzki jest niemożliwa. Bez ludzi jest niemożliwa. Niebo bez nas i sam młodzieniec, Bóg i przyjaciel, nie jest do końca szczęśliwy. Tylko cierpliwość przeszkadza miłości użyć jakiejkolwiek siły wobec stworzenia, żeby cokolwiek przyspieszyć. Nakazuje czekać, prosić, rozpłomieniać, uczyć, że kocha się wolą, a nie uczuciami. Jakie uczucia miał Bóg wobec swych morderców? <clears throat> Czy mowa o Jezusie? No Bóg, <laughs> wiadomo. <clears throat> Kościół głosi, że Bóg, no to no niech będzie Bóg. Uczucia są ważne i wola jest ważna i umysł. Te trzy rzeczy. Ojciec mówił, że mają uczucia w niebie, więc kocha się też uczuciami. Bardziej uczuciami się kocha w niebie niż tu na ziemi, <clears throat> bo tutaj właśnie trzeba stosować wolę, chcenie i tak dalej, różne rzeczy i umysł jeszcze zaangażować w te różne trudne sprawy. Natomiast tam kocha się uczuciami, bucha się miłością, a wola sama płynie w poznanie, w kreację, a umysł tylko się śmieje i cieszy, co tu jeszcze się <laughs> wydarzy. No dobra, <clears throat> to mamy Maćka z głowy.
Niech idzie do nieba. <clears throat> Tam będzie kochał uczuciami. Jeszcze jakieś króciutkie rozważania. No, a do tej siostry Faustyny mieliśmy się modlić. Dla jego bolesnej męki módlmy się o nawrócenie świata, o nawrócenie nas samych. Nasze serca, oczy, żebyśmy sobie oczyścili jak najbardziej. Wtedy świat najwięcej z tego skorzysta, bo będziemy świecić dla innych nawet światłem niewidzialnym. I będziemy pomagać też w ten sposób, jak Terenia Mała, która była misjonarką, jest patronką misji, a nigdy nigdzie nie jeździła na żadną misję. <clears throat> Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. <clears throat> No to jeszcze kilka takich rozważań, może jedno, dwa wystarczy. Z mojego drugiego tomu. Gdybym miał szukać najwięcej prawdy, jaka po chrześcijaństwie została na ziemi, to tylko w hinduizmie. Katolicyzm dogmatyczny zepsuł wszystko. Ojciec Pio teraz mówi tak, w hinduizmie jeszcze trochę prawdy pozostało o Bogu. Dlatego kazał mi troszkę nawet czytać hinduizm. Ja trochę czytałem Bhagavad Gita i inne takie rzeczy jeszcze czytałem. Ludwik też czytał i kazał nam przywieźć pani Krysi, <laughs> bo nigdy nic nie czytała. Nawet nie bardzo wiedziała <clears throat> o reinkarnacji tych spraw. Myśmy ją z Ludwikiem wprowadzili. Pomimo że rozmowy były z ojcem Pio 50 lat, <laughs> to myśmy dopiero pierwsi jej powiedzieli o tym. Była zdziwiona, ale szybko zaakceptowała to. Takie rzeczy się działy. Jezus to wiedział, ale co miał zrobić, kiedy Żydzi, jego koledzy, służyli utopijnym faraonom i według ich zasad się uformowali? Nic nie poradzimy, to efekt działania fałszywej tradycji. Jeszcze jedna myśl. Niesamowite jest to, że grzeszysz, a niebo i tak cię pociesza i usprawiedliwia. Co ci pozostaje? Tylko wdzięczność i uwielbienie za zrozumienie ciebie i niepotępianie ciebie. Bóg nigdy nie potępił swojego dziecka. <clears throat> Najpiękniejszego anioła, tego szatana, załóżmy, szata tego świata, jak Fula mówi, szatana. Więc i ciebie nie potępi nigdy. Czy ty potępisz swoje dzieci, nawet gdy narozrabiają? A Bóg jest jeszcze lepszy niż najlepsza mama w kosmosie. Każdy anioł zła kiedyś powróci do ojca i mamy, a my?
Mamy szansę i skrócony czas z przyczyn reinkarnacji, możliwości poprawienia się nieco, aby znaleźć się zaraz po śmierci w niebie. Już dawno oderwaliśmy się od naukowego laboratorium kosmicznego imperium prac nad DNA i świadomości pozostałych aniołów we wszechświecie, w tym po upozorowanym raju. Po pobycie na ziemi można iść do nieba, ale trzeba dużo zrozumieć i kochać wszystko i wszystkich jednakowo. Ciągle to ojciec podkreślił, ja to też podkreślam. Uczył tego Jezus, ojciec Pio, Franciszek i wielcy święci, Teresa Wielka, Jan od Krzyża, Jan Bosko i inni, ale Kościół tylko sam w sobie jako hierarchia, jako dogmatyzm <laughs> tego jakby <clears throat> nie uznaje. No niby mówi, że kochać wszystkich, ale <laughs> nie bardzo chce kochać wszystkich. Zwierząt nie kocha, bo mówi, że nie mają duszy i można zabijać zwierzęta. Do tej pory tym żyje Kościół. Tu wszyscy tutaj mamy duszę. To tyle z tych rozważań. Jeszcze może tylko jest jedno z historii z Kościoła. 1855 rok. Sprzeciw Kościoła wobec Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Kościół głosił, iż wolność to bluźnierstwo, wolność to odwodzenie innych od prawdziwego Boga, wolność to mówienie kłamstw w imię Boga. No widzicie, <laughs> Kościół jest przeciw wolności, dlatego mają hierarchię. Jak podskoczysz, to dostajesz po włosach. <laughs> Niestety, wykluczą cię albo coś tam. Wiem, bo pewne rzeczy doświadczyłem, jak też byłem jeszcze braciszkiem zakonnym, to trzeba było już trzymać język za zębami, żeby dużo nie powiedzieć, bo inaczej by cię wykluczyli z tą wiedzą. Dobrze, to trzymajcie się systemu miłości i bądźcie dobrzy. I kochajcie wszystkich jednakowo w Polsce, poza Polską i kochajcie wszystkie kraje, nawet Białoruś. <laughs> No nie, żartuję. Wszystkich trzeba jednakowo. I papa.